Wachowiak, Jakub, narożnik niebieski, Berserkers Team Kostrzyn nad Odrą i Pawłowski Hubert, Street Fighters Słubice.
I rozpoczynamy pojedynek. Na początek zawodnicy badają się w stójce. Jeszcze nie wyprowadzili żadnego uderzenia. Teraz próba niskiego kopnięcia zawodnika ze Słubic.
Niskie.
Teraz y, kopnięcie
Poszło wysokie na głowę.
wysokie, tak zwany high kick. Na razie spokojnie. Zaraz zobaczymy, który z nich pierwszy poczuje krew, który z nich pierwszy ruszy do ataku. Zazwyczaj w walkach amatorskich zawodnicy nie badają się zbyt długo. Tam emocje biorą górę i brak, doś- i brak doświadczenia.
Tak. Nie kalkulują za wiele.
O, właśnie teraz
Ależ tutaj już... Ale to chyba potknięcie bardziej, równowagę stracił niż cios.
obydwoje, obydwóch zawodników wróciło już do stójki. I teraz próba kopnięcia zawodnika ze Słubic.
Czuć tutaj emocje, ładny próba kopnięcia wysokiego z wyskoku. Taki karate kid.
Tutaj czuję, jak gdyby, jak gdyby zawodnicy czuli do siebie respekt. Nie wiem, być może wcześniej spotkali się już na jakichś zawod zawodach albo trenowali razem na macie.
Nie wiem, jaki mają bilans, bo może to świat nie mają za wiele walk za sobą, więc jeszcze ten stres i brak obycia jest widoczny.
Teraz mamy... Ale teraz mamy już zwarcie w klinczu i walkę przy siatce o obalenie albo o to, kto y, zdominuje drugiego y, siłowo.
Jest haczenie, próba.
Próba wyhaczenia ze strony Jakuba. No jeszcze chwilka, jeżeli nic się nie będzie działo, to sędzia rozerwie to.
No chyba sędzia zaraz, tak.
Teraz jest próba wychnięcia głowy.
Dobrze. Odepchnęli się i znowu walka w dystansie.
Próba przechwycenia, kopnięcia nieudana. Kontra również, ale te kopnięcia są jak gdyby mocno sygnalizowane. Zawodnicy jak gdyby nie chcieli e, jeszcze teraz dać z siebie wszystkiego. Być może gdzieś w głowie jest to, że musi zostać siła na kolejne rundy.
Chyba preferują walkę w stójce i to jest jednego zarówno jak i drugiego zawodnika płaszczyzna, w której się czują pewniej.
No, po, wszystkie poprzednie pojedynki dzisiejszego wieczoru jednak przyzwyczaiły już nas do troszeczkę większych emocji i być może stąd taki troszeczkę zawód z naszej strony, ale teraz zawodnik ze Słubic yy, trosze, przez chwilę ruszył do przodu.
No teraz grad ciosów,
Znowu bardzo ładne ciosy, kopnięcie. Tutaj w dystansie, w stójce, ten dystans, który trzyma, wydaje się, że ma go dość dobrze opanowany.
ale tak tutaj e, próba obalenia, tak.
I próba obalenia nieudana, nieudana.
Mam takie wrażenie, że nie ma e, takiego pomysłu, e, jak tutaj e, tą walkę poprowadzić, zarówno ze strony Pawłowskiego, jak i e, Wachowiaka.
Tam próbuje gdzieś tym prawym sierpem zawodnik ze Słubic ustrzelić swojego przeciwnika. Teraz bardzo ładne kopnięcie na korpus. I koniec, koniec pierwszej rundy.
Koniec rundy.
No, dużo, dużo wymian, dużo ciosów w powietrze. E, jeszcze nie czują odległości. Będą musieli zaraz troszeczkę skrócić e, dystans i, i zaczną te ciosy prawdopodobnie wchodzić.
No na pewno jeżeli chodzi o tą pierwszą rundę, to sędziowie punktowi mają bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Ja nie potrafiłbym tutaj wyłonić kogoś, kto wyróżniał się specjalnie i, i nazwałbym go zwycięzcą tej rundy.
E, ja również bym nie chciał tutaj być na ich miejscu. Więc może remisowa runda, dla nas bynajmniej.
Moim zdaniem też remisowa ta pierwsza runda. Tutaj
No ale pewnie cenne wskazówki z narożników. To, co my zauważyliśmy, pewnie zauważyli również i trenerzy, a, a raczej nawet może i więcej. Znają swoich chłopców.
mam nadzieję, że w drugiej rundzie zawodnicy pokażą troszeczkę więcej.
I ruszyli do drugiej rundy, zobaczymy.
I znowu oczywiście badanie w stójce, chociaż tutaj wydaje się, jak gdyby zawodnik ze Słubic bardziej e, ruszył do przodu niż w pierwszej rundzie. Te kontry zawodnika z Kostrzynia są bardzo, są, e, przepraszam, e, ze Słubic e, są bardzo widoczne.
Dużo, dużo kopnięć, zarówno ze strony jednego niebieskiego narożnika, jak i czerwonego narożnika. Takie karate trochę teraz, jakbym miał wrażenie, oglądał.
No, ale jak widzimy, widownia, widowni podoba się ta walka.
Tak.
E, mocno kibicują tutaj zawodnikom.
Młodzi chłopcy, przed nimi jeszcze tutaj masę różnych walk.
I znowu próba obalenia. Wybroniona. Bardzo ładnie zresztą.
Znowu klincz.
Przy siatce zobaczymy, czy znów sędzia będzie musiał przerwać to, czy jednak uda się któremuś z nich yy, wyprasować.
Tak. Tu wciska głowę, chciał tutaj gilotynę jakby przechwycić, ale ładne kolana.
Szuka z tego miejsca kolana na korpus.
Zaszedł za plecy.
Bardzo ładnie. Czy, czy uda mu się obalić, czy będzie próbował się wpinać do duszenia? Teraz zawodnik z narożnika niebieskiego ma...
Próbuje skontrolować pozycję, trochę uspokoić, żeby tutaj zaatakować albo sprowadzeniem, albo próbować się wpiąć za plecy. O, właśnie, tak.
O, i teraz wpięcie jednej nogi, wpięcie ręki pod głowę, żeby tylko nie dał się teraz obrócić przeciwnikowi, spróbował wpiąć drugą, ale zszedł dzięki temu do obalenia.
Ale, ale wpadł w dosiad.
Ma pozycję z góry i teraz zaczyna bić. I te ciosy dochodzą głowy.
Tutaj sędzia.
Jeszcze chwilka i sędzia nie będzie miał wyjścia, będzie musiał przerwać ten pojedynek i będziemy mieli kolejne skończenie przed czasem. Tak jak mówiłem, T K O, runda numer dwa, Zawodnika z narożnika czerwonego
I tak jest. Szponara Michała, przepraszam, przepraszam, tutaj Pawłowskiego yy, Huberta, tak.
Huberta Street Fighter Słubice.
Pawłowski Hubert Street Fight Słubice zwycięża przez T K O z dosiadu, skończył swojego e, przeciwnika.
Ósmy pojedynek dzisiejszego wieczoru, siódmy zakończony przed czasem.
Tylko jedna walka, która została rozstrzygnięta przez decyzję sędziów.
Walkę zwycięża zawodnik Street Fighters Słubice, Hubert Pawłowski!
Sportowy świr, uliczny zbir, rap to mój współlas, odwieczny deal. Lepiej uważaj, jak jesteśmy wrogi, wjeżdżam ci w nogi i do podłogi. Puszczam na bloki, drillowe mroki, dalej jak śmierci, unikam koki. Lot mam wysoki, nie wiem czy kumasz, rap to me życie, rap to ma duma. Wiem co to bieda i nie chcę i tutaj, dalej nie szukaj, siadaj i słuchaj. Dopieszczam wersy jak Brod Barber, coś tam pierdoli, że się nie odnajdę. Lecę tu z vibe'em, bo idzie nowe, nie lubię kiczu, więc dobrze to robię. Wjeżdżam jak trzeba i się nie pytam, ostry z Bytomia, siema, no witam.
Mordo mnie nie kupisz, nie ma takiej kwoty. Po co fleki dupisz, ze mnie nie zrobisz idioty. Jak popłynę z flotą, no to dalej zapierdalam. Byle dach nad głową i wrzucić coś do gara. Jedni lubią dobrze zjeść i ja lubię jak się kręci. Pełen spokój jest, czasem muszę użyć pięści.
Jestem jaki jestem, po co zmieniać się na siłę? Dobrych cech nie pokażę, wad nie ukryję. Uczę się na błędach.
Jeszcze przed rozpoczęciem gali, Hubert, pytałem cię w szatni, jak tam forma. Powiedziałeś krótko, forma jest. Jak widać, pracowałeś, pracowałeś nad wy... wypracowaniem sobie tak naprawdę pozycji do duszenia. Skończyło się na czym innym.
No tak się skończyło. Chciałem złapać duszenie, ale on upadł, więc od razu dosiadł, ground and pound i się skończyło. Chciałbym podziękować trenerowi, trenerowi Jankowi, który od zapasów bardzo dobrze nas przygotowywał. Chciałbym też podziękować Patrykowi Paryskowi, który, z którym zawsze przygotowywaliśmy się do tej walki. Dziękuję, Patryk.
Taki for life, cały
Też kib- dziękuję kibicom. Kocham was wszystkich i mam nadzieję, że jeszcze raz się zobaczymy.
ulica. Zdrowia do bicia, ale jak trzeba, no to minale.
Dziękujemy bardzo. Hubert Pawłowski, brawo, Street Fighters Słubice.
Brutale bez zmiany, brudne wokale. Słyszę ten beat i wiem, że rozwalę. Piszę już wszędzie, w aucie i w pracy.